Mamy strategię ochrony zdrowia i krok po kroku konsekwentnie ją realizujemy. Jesteśmy po prostu przewidywalni. W debacie lekarze, również pracownicy ochrony zdrowia zgodnie apelowali do rządzących. Można nie mieć wiedzy, ale trzeba mieć wyobraźnię. Apelowali właśnie o wyobraźnię w ochronie zdrowia i taką konsekwentną realizację planów. Bardzo dobra debata, wskazanie również koniecznych rozwiązań może tylko poprawić ten system ochrony zdrowia, który wciąż jest deficytowy, a teraz po pandemii to też musimy odrabiać straty.
To, co tu jest najistotniejsze, jeżeli chodzi o rejon województwa lubuskiego, szpitala w Zielonej Górze czy w Gorzowie, to są braki dotyczące niestety takiego typowego centrum onkologicznego. Czyli to, o czym my tu często mówimy w ostatnich tygodniach, miesiącach, czyli Lubuskie Centrum Onkologii, no, jest to niesłychanie potrzebne, dlatego że brakuje wieloprofilowego czy pełnoprofilowego ośrodka nastawionego tylko na leczenie onkologiczne, a zwrócę uwagę, że a propos długu pandemicznego, te zaniedbania okresu pandemii największe są w onkologii, bo niestety sporo osób, nie badając się, mając objawy, rezygnując z pójścia do lekarza, wyindukowało wyższe stopnie zaawansowania choroby nowotworowej, a zwrócę uwagę, że wyższe stopnie zaawansowania to dłuższe leczenie, droższe i bardziej skomplikowane.
Spadła zgłaszalność na mamografię, na cytologię, na kolonoskopię, czyli na te nowotwory, które są obecnie w społeczeństwie najczęstsze. Ale też trzeba pamiętać, że mniej zwracaliśmy w okresie pandemii uwagi na jakiekolwiek objawy, tak? Ponieważ dostęp do lekarza i do diagnostyki był ograniczony, stąd rzeczywiście zgłaszaliśmy się zdecydowanie później. No i w tej chwili my za ten deficyt odpracowujemy ten deficyt i my to na przykład już widzimy w roku poprzednim, czyli 2022, gdzie zdecydowanie wzrosła nam liczba chorych osób, czyli tych osób, które się do nas zgłaszają. Albo mamy redystrybucję pacjentów w województwie lubuskim, tak, czyli gdzieś ich jest mniej, u nas jest więcej, albo część pacjentów nie wyjeżdża poza województwo, czyli zostaje w tej chwili w województwie lubuskim, albo nałożyły nam się po prostu rozpoznania pacjentów we wczesnym i późnym stopniu zaawansowania, więc automatycznie my musimy większej liczbie pacjentów pomóc. I to jest ten deficyt, z którym my w tej chwili się mierzymy.
Kwestia tego długu to jest kwestia zatrzymaliśmy i musimy teraz nagle to odrobić, ale to się wiąże z pieniędzmi i z ludźmi, którzy to będą robili. I to jest o tyle trudne, że rezerw jakichś dużych nie mamy, bo żadnego szpitala nie stać na to, żeby mieć za dużo ludzi W normalnych warunkach jakby zatrudnionych, za dużo sprzętu i tak dalej, i tak dalej.
To samorządy wojewódzkie w jednym ręku powinny mieć wszystkie jednostki ochrony zdrowia, za które ponoszą też odpowiedzialność, ale również środki finansowe, bo w tej chwili mamy do czynienia z takim systemem właśnie nieprzewidywalnym, który polega na tym, że różne organy odpowiadają za leczenie, za zdrowie Polaków, a finanse są w innym ręku, w Narodowym Funduszu Zdrowia. Ten brak przewidywalności bardzo nam doskwiera. Na przykład namawia się dyrektorów szpitali, prezesów do wykonywania nadwykonań, bo niestety była pogorszona dostępność do leczenia na przykład onkologicznego w czasie pandemii, po czym nie płaci się za te nadwykonania, płaci się w wysokości 60%.